Dzień dobry Państwu, witam na moim kanale. Jak zwykle dziękuję, jestem bardzo wdzięczny za wsparcie. Dziś poruszę temat zgodnie z radą przyjaciół, znajomych. Dla mnie temat moim zdaniem szalenie nudny, natomiast ludzie, <laughs> których znam, mówią, że to jest temat ciekawy. No więc <laughs> poruszam go, może to kogoś zaciekawić, jeżeli znudzi, to przepraszam. Jest to po prostu temat więzienia, układów więziennych, odnoszenia się strażników, innych więźniów, rodzaj przetrwania, kombinacji różnych w więzieniu. Jest to, cóż, ogólnie mówiąc, miałem i mój współwinny zamachu na Chrisa Haniego, Clive Derby Lewis, mieliśmy po prostu od samego początku bardzo dobre układy z personelem więzienia. Po prostu wiedzieli, że jakkolwiek sądy nie decydują, jakkolwiek prasa nie pisze, wiedzieli, że jesteśmy więźniami politycznymi, że nie zrobiliśmy tego, co zrobiliśmy w celu rabunkowym, czy jakichkolwiek, żeby wyciągnąć z tego jakąkolwiek prywatną korzyść. No, tak samo Chris Hani był o wiele bardziej kontrowersyjną postacią, niż o tym się mówi, bo narracja ogólna jest, że wszyscy czarni go kochają, co nie może być dalsze od prawdy. Był po prostu przez bardzo dużą część czarnego społeczeństwa zdecydowanie nie był kochany. Więc układy ogólne, szczęście mieliśmy takie, że mieliśmy zawsze pojedyncze cele. Nigdy nie wylądowaliśmy w celi zbiorowej, czy nawet dwuosobowej. Raz wylądowałem w celi dwuosobowej, po prostu dzieliłem celę z innym czarnym więźniem przez jedną noc, bo popsuł się zamek w mojej celi, więc nie mogli celi zamknąć, jakkolwiek nigdzie bym nie mógł wyjść dalej, ale po prostu regulamin więzienny i ten, więc było bez kłopotów, zupełnie sobie nie wchodzili w drogę i ten. Więc to był, jeżeli chodzi o stosunki, jakie mieliśmy ze strażnikami, ogólnie szacunek, a nawet przyjazność, więc nie ten strażnicy z biegiem czasu, bo na początku mniej więcej było 50% białych, 50% czarnych. W miarę upływu lat białych strażników ubywało, bo po prostu normalnie politycznych, niepolitycznych powodów odchodzili, bo po prostu układ był taki, że praktycznie czarni zwalali na nich całą robotę, no bo biali byli najefektywniejsi w swojej pracy. No a pensje były takie same, no więc po prostu biali powolutku, gdzie widzieli możliwość odejścia do sektoru prywatnego czy otworzenia własnego interesu, robili to. Także pod koniec mojego pobytu, no bo to było jednak te prawie 30 lat, praktycznie było 95% czarnych strażników, ale muszę przyznać, że miałem zawsze, chyba mogę tylko wspomnieć dwa przypadki, czy przypadek dwóch osób, które były w pewnym sensie nieprzyjazne, nie tego, ale nie żeby w jakiś bardzo ostentacyjny sposób, ale wyczuwało się po prostu niechęć pewnego rodzaju złość, nie złość, ale nie przechodzącą w jakieś tam fizyczne, czy a nawet ostro słowne konflikty. A tak cały mój pobyt w więzieniu to w zasadzie od większości strażników, tak czarnych jak białych, otrzymywałem pomoc Kiedy tylko jej potrzebowałem, to raczej uprzejmość, szacunek. Zresztą traktowałem ich tak samo w ten sam sposób, nawet jeden był troszkę raz zdenerwowany, jak mu powiedziałem dziękuję, jak otworzył dla mnie drzwi po prostu między sekcjami. Mówi, za co mi dziękujesz? Ja mówię, no otworzyłeś drzwi, to ci dziękuję. No. <laughs> Dlaczego nie? No i był to tego rodzaju układ. Również w momencie, jak zaczęła się cała prywatna wojna z ministrem służby więziennictwa o moje warunkowe zwolnienie, które z zupełnie nieuzasadnionych i śmiesznych powodów zawsze odrzucał. Miałem bardzo dużą sympatię ze strony czarnych strażników i otwarcie negatywne komentarze, jeżeli chodzi o ministra i jego po prostu niesprawiedliwe, wręcz czasami skandaliczne traktowanie całej sprawy. No i to też zaznaczyło się w momencie, jak dostałem już wreszcie to solidne i gwarantowane zwolnienie warunkowe nakazane przez Sąd Konstytucyjny. To przychodzili strażnicy z gratulacjami i gdziekolwiek szedłem, bo na wizyty z rodziną, przyjaciółmi szło się do nie sali, ale tak punktu wizyt było to na zewnątrz rodzaj takiego dużego dziedzińca z ławkami i ten. No ja przechodziłem przez wiele sekcji więziennych i prawie trzy sekcje. I w każdej z tych sekcji strażnik czy szef sekcji, czy jakikolwiek, chodź, wejdź do biura na moment, chodź, pogadamy, porozmawiamy, gratulacje, jak tego. No po prostu bardzo, bardzo miły był nastrój i w którym wyczuwało się autentyczność. Nie było to udawane, nie było to ten, więc takie były mniej więcej stosunki z personelem. Jeżeli chodzi o innych więźniów, To również raczej nie było dużych problemów. Tak z czarnymi jak z białymi, no po prostu trzeba było uważać, no bo jak to przekonałem się w więzieniu, czasami najbardziej trzeba się strzec tych, którzy są najbardziej przyjaźni. Bo albo chodzi o wyłudzenie jakichś tam pieniędzy, czy papierosów, czy coś, albo jak to się zdarzało, podstęp, żeby uśpić czujność i żeby zaatakować w momencie, kiedy się tego najmniej człowiek spodziewa. No było też tam zupełnie inna historia, był krąg więźniów politycznych z mojej strony, czy to byli żołnierze, czy policjanci dawnej armii południowoafrykańskiej, którzy nie dostali amnestii od tak zwanej Komisji Prawdy i Pojednania, od której ja i Clive też nie dostaliśmy amnestii. Moim zdaniem bezprawnie, no ale to są inne historie. Więc to był ogólny był dobre relacje z innymi więźniami, dobre, nieszkodliwe, nie ten, nawet jeżeli chodzi o gangi więzienne, które były dosyć całkiem agresywne bardzo często i ten, ale ja nie miałem też z nimi kłopotu, bo nie mieszałem się w ich interesy. Oni mieli jakieś tam handel narkotykami, inne tego typu historie. Ja narkotyków całe życie nigdy w życiu nie używałem, ani nie sprzedawałem, nie interesowało mnie to, nie kolidowałem po prostu z ich interesami. To nawet niektórzy szefowie tych wielkich gangów przychodzili czasem pożyczyć ode mnie paczkę papierosów czy coś takiego. No, czasem zdarzało się, że jeden, którego bardzo dobrze znałem, przyszedł i poprosił mnie, czy mogę mu dać paczkę papierosów, bo jest w dużych kłopotach. Spróbowałem raz.
Owszem, dałem i muszę przyznać, że miał swój honor i nigdy więcej nie prosił o nic. Więc w ten sposób jakoś dało się przeżyć. No tak jak mówię, cele mieliśmy osobne, więc w nocy się czuł człowiek w miarę bezpieczny. Nikt nie mógł dostać się do celi, oprócz strażników. No a to się tylko działo w momencie, jeżeli planowali nocną rewizję, no to były wtedy całe tłumy strażników, rozbebeszanie całej celi. No, na szczęście przy moim zamiłowaniu do porządku, to jak zaglądał ktoś do mojej celi z tej dużej grupy, jak wchodzili i był duży chaos, to powiedział: o, u ciebie była już rewizja. Ja mówię, tak, no tak, ale możecie rewidować drugi raz. No nie, nie, to nie ma potrzeby, <laughs> więc parę razy po prostu moje bałaganiarstwo płaciło dywidendy. Także mniej więcej po prostu tak to było, no. Nie było to wszystko tak straszne, jak się wydaje, tylko po prostu trwało strasznie za długo. Tyle mogę na ten temat powiedzieć. Dziękuję bardzo.